Pozyskaliśmy kolejne dodatkowe środki na otwarcie działalności i wsparcie osób niepełnosprawnych. Te środki oczywiście pochodzą z P F R O N, ze środków P F R O N. Bardzo cieszę się, że możemy taką działalność prowadzić i wspierać szczególnie te osoby, które potrzebują jakby dodatkowego wsparcia. Tą działalność, którą prowadzimy już przecież od, od wielu lat, praktycznie co jakiś czas spotykamy się, wręczamy te, te środki, podpisujemy umowy i to jest takie budujące, że właśnie w tej grupie osób z takimi dysfunkcjami też jest takie wsparcie i że te osoby są chętne do prowadzenia takiej działalności. Ja mogę tylko powiedzieć, że jak obserwuję już od kilku lat, zainteresowanie tymi środkami wzrasta. Wzrasta, to znaczy, że i pracodawcy, którzy chcą otworzyć nowe stanowiska pracy i pozyskać te środki, i oczywiście osoby fizyczne, które chcą taką działalność prowadzić. Tych wniosków z roku na rok po prostu mamy więcej.
Witamy wszystkich pracodawców, witamy też osoby z niepełnosprawnościami, które, które otrzymają dzisiaj, podpiszą umowy na dofinansowanie. Witamy dziesięć osób z niepełnosprawnościami, które uzyskają dofinansowanie w ramach rozpoczęcia tej działalności gospodarczej, w ramach wyrównywania różnic między regionami. I to będzie dziesięć umów, dziesięć osób, które podpiszą dziesięć umów po pięćdziesiąt tysięcy złotych, czyli to będzie pięćset tysięcy złotych, oraz dwa podmioty, dwaj pracodawcy, którzy uzyskają dofinansowanie w ramach doposażenia do stanowiska pracy. Te środki, które Państwo uzyskają, jak najbardziej zostaną wykorzystane zgodnie z celowością programowania, zgodnie z założeniami tego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. No i życzymy po prostu też rozwoju Państwa firm, a osobom, które tutaj też uzyskają dofinansowanie, jak osoby niepełnosprawne, aby także ich działalność się rozwijała. Bardzo fajną rzeczą jest, że praktycznie każda tutaj osoba czy każdy pracodawca reprezentuje różną branżę, czy usługową, czy, czy innego formatu. Dlatego liczymy, że Państwo będą też dywersyfikować gospodarczo Wasze regiony, Wasze gminy i miejsca pracy, dając kolejne po prostu też miejsca do zatrudnienia.